Witam ponownie na moim kanale Be-Art Tarot. Mam nadzieję, że wszyscy mają się dobrze. Zrobimy dla Was, drogie strzelce, czytanie miesięczne na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zanim jednak zaczniemy, kilka rzeczy. Wszystko, co powinniście wiedzieć na mój temat, znajduje się w polu opisu pod filmem. A dla tych z Was, którzy są nowi, w opisie znajduje się również informacja dotycząca osobistego czytania, a także informacja o tym, jak uzyskać tą osobistą lekturę. Dziękuję również wszystkim strzelcom, które wspierają mój kanał poprzez komentarze, łapki w górę, a także za bycie ze mną w tej przestrzeni. Zachęcam również nowe osoby do tego, żeby subskrybowały mój kanał. Na bieżąco będą miały informacje o pojawiających się czytaniach. Teraz przechodzimy do czytania miesięcznego. Strzelec, listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Korzystamy z tarota, pozłacany tarot królewski i zobaczymy Wasze energie w tym miesiącu. Wasza główna energia w tym miesiącu to księżyc, co może przeszkadzać Wam lub wspierać Was w tym miesiącu, giermek monet, co jest podstawą czytania. Mamy asa buław, co odchodzi do przeszłości, trójka mieczy, co w tej chwili się dzieje, szóstka mieczy, co w najbliższej przyszłości, trójka monet. Jak Wy zapatrujecie się na tą sytuację? Mamy siódemkę kielichów, jak otoczenie odbiera tą sytuację, dziesiątka monet. Jakie macie nadzieje i obawy?
Dziesiątka mieczy. I jaki będzie ostateczny wynik miesiąca? Karta Rydwanu. Dobrze, przejdziemy do czytania. Wy jesteście w energii Księżyca, drogie strzelce, w tym miesiącu, co może oznaczać, że jest w Was trochę melancholii, trochę przygnębienia, może poddajecie się trochę nastrojowi. Jest tutaj pokazane też, że może jest w Was jakiś rodzaj strachu lub obaw przed czymś nowym, co otwiera się przed Wami. Pokazuje się tutaj bardziej kwestia finansowa, zawodowa i spróbuję się do niej tutaj <clears throat> odnieść. <clears throat> Karta Księżyca zaciemnia pewne sytuacje, które możecie na ten moment wyolbrzymiać. Nie widzicie wszystkiego dokładnie, nie wiecie, na czym tak naprawdę stoicie albo z czym wiąże się zmiana, z czym wiąże się dla Was nowy początek. Może to być nowy początek w sprawach zawodowych, bo mamy kartę Giermka Monet, który mówi o tym, że pojawia się nowa wiadomość na horyzoncie, nowe przedsięwzięcie, nowa jakaś działalność, nowa forma zarobienia pieniędzy. I w Was jest trochę lęku i niepewności. Są być może jakieś niejasności związane z tym nowym przedsięwzięciem. Może to dotyczyć również szkoły, nauki, wyjazdu gdzieś w celach zarobkowych lub w celach douczenia się. <clears throat> I tu może właśnie pojawiać się taka melancholia i lęk przed tym nowym wyzwaniem.
Dla Was pojawia się tutaj nowa propozycja. Może to być propozycja zawodowa, współpraca z kimś, podpisanie umowy, podpisanie kontraktu. Może wiązać się to również ze zmianą miejsca zamieszkania, z wyjazdem gdzieś, lub jest to dla Was całkiem nowe przedsięwzięcie, nowa droga życiowa. Może dla wielu z Was jest to pierwsza praca. Może rozpoczynacie własną ścieżkę życiową. Może się to wiązać również z przeprowadzką do nowego miejsca zamieszkania. Pojawiła się taka propozycja i wielu z Was może udawać się w podróż, zmieniać miejsce zamieszkania w związku z propozycją zawodową. To jest dla Was coś całkiem nowego, co wywołuje właśnie te lęki i obawy, bo nie wiecie jeszcze, z czym tak naprawdę będziecie musieli się zmierzyć. Pokazuje się, że do tej pory coś bardzo mocno Wam doskwierało. Tu jest jakaś strata, z którą musieliście się zmierzyć. Może straciliście kogoś bliskiego, może było tu rozstanie z kimś i w tej chwili otwierają się dla Was nowe możliwości pójścia w nowym kierunku, który jest jeszcze nieznany. Może straciliście pracę w sposób dla Was bardzo bolesny, który gdzieś jeszcze tam w Was ten żal i smutek wybrzmiewa, tak? As, as buław mówi o nowym początku, o możliwości, która się pojawia w waszym życiu. Jest to <clears throat> propozycja, pokazuje się tu propozycja, która wychodzi od, od kogoś i daje wam możliwość podjęcia się nowych zadań. Jest to również pokonanie tych przeszkód, przeszłych jakichś być może zdarzeń i zaangażowanie się, chęć zaangażowania się w coś nowego.
Tu widać, że pracowaliście na to, żeby osiągnąć tą możliwość, że działaliście wytrwale i jakby los Wam w tej chwili sprzyja, podaje Wam tą buławę, otwiera przed Wami te nowe możliwości. Karta szóstki mieczy to karta brama. Ona mówi o podróży, o przejściu, o tym, że zmienia się nasza ścieżka życiowa. Może opuszczacie jakieś miejsce, w którym już nie czuliście się dobrze. Może były tam smutne albo złe wspomnienia. Chcecie czegoś nowego zakosztować. Chcecie pójść i spróbować, co przed wami los pokaże, tak? Tu mogą być obawy, tu jest pewien strach, zwłaszcza z tą kartą księżyca. Są obawy, co tam po drugiej stronie was czeka. Jest również bardzo dużo tutaj pokazane cierpienia. Boicie się, że może sytuacja się powtórzy, może <clears throat> coś, co w przeszłości was mocno <clears throat> zraniło, że sytuacja się powtórzy i ponownie będziecie czuli się pokonani. Będziecie czuli, że nie ma wyjścia z sytuacji, bo w waszych lękach i obawach jest właśnie karta dziesięciu mieczy. To jest poczucie, że cokolwiek robię, to tak jakbym walił głową o mur, tak? Czyli nie jestem w stanie się podnieść, nie jestem w stanie działać i podejmować żadnych kroków, ale to są tylko wasze myśli, które przeszkadzają wam i zaciemniają prawdziwy obraz sytuacji. To jest karta obaw, więc nie mówi ona o ostatecznym wyniku, <clears throat> tylko gdzieś w was są ogromne lęki, że to wszystko źle się może skończyć.
Może ta propozycja, która tutaj się pojawia, ta nowa jakaś droga, nowa, nowa ścieżka, ta działalność czy współpraca z kimś, to w jakiś sposób myśleliście o tym, marzyliście być może o takiej możliwości, ale być może do tej pory nie potrafiliście podjąć właściwej decyzji. Tu może się jeszcze pojawiać właśnie ten lęk, czy na pewno dobrze wybrałem, czy podjąłem właściwą decyzję, czy ta ścieżka, którą chcę pójść, czy ta propozycja, którą dostałem, jest właściwa i czy przyniesie mi szczęście i, i radość. Ale możesz być spokojny, bo drogi Strzelcu, bo jak najbardziej dziesiątka monet to osiągnięcie pełni, to spełnienie, to sukces, to osiągnięcie wyżyn materialnych i finansowych. To również zakup mieszkania, budowa domu, bardzo duże przedsięwzięcia materialne, zdobycie czegoś materialnego, duża stabilizacja i poczucie bezpieczeństwa. Więc jeżeli jest to przesłanie związane z osobami, które się przeprowadzają, które być może kupiły gdzieś mieszkanie, zmieniają miejsce zamieszkania, to jak najbardziej karty mówią, że to jest dobra decyzja, trwała decyzja, która przyniesie korzyści, która da poczucie stabilizacji i pewności jutra. Jeżeli jest to nowa współpraca zawodowa, to pokazuje się, że zostaniecie docenieni przez otoczenie, cokolwiek będziecie tam robić, pracować w grupie jakiejś, to wasz wysiłek zostanie zauważony, zostanie doceniony, być może również bardzo dobrze wynagrodzony. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o sprawy materialne, nie ma tu żadnych obaw. Miesiąc kończy się kartą rydwanu, więc tu jest Już konkretne dążenie we właściwym kierunku. Udaje się porzucić te lęki i obawy, które są w karcie Księżyca, wziąć te lejce w swoje ręce i poprowadzić swoje życie we właściwym kierunku. Tu już jest rozeznanie tego, czego chcemy. To jest również podróż, również jest to przeprowadzka, więc razem z tą kartą szóstki monet może oznaczać zmianę miejsca zamieszkania lub pójście w nowym dla Was kierunku, jeżeli tyczyłoby się to spraw zawodowych. Macie bardzo piękne karty. Ja bym jeszcze tylko sprawdziła tą trójkę mieczy. Strzelec, dlaczego tu jest trójka mieczy? Wyskoczyła nam karta dwójki kielichów. Tu jakaś współpraca nie poszła po waszej myśli. To jest jedna rzecz, jeżeli mówilibyśmy o sprawach zawodowych, więc jakaś spółka, umowa mogły po prostu nie wypalić i spowodować wa- was bardzo dużo bólu i zmartwienia. Natomiast bardziej skłaniałabym się tutaj ku wypowiedzi, że doszło tu do zakończenia jakiejś relacji, jakiegoś związku, coś, co wydawało się miłością, okazało się jedynie bólem, cierpieniem i spowodowało rozstanie. To karty tutaj pokazują. Dobrze, przeczytam Wam jeszcze karty w takim razie wyroczni, co dla strzelca pokażą nam karty wyroczni. Jakie przesłanie dla strzelca? Potencjał, zobaczcie, jaką macie y, ładną y, kartę, która, y, która y, mówi o tym, jakie macie przed sobą y, możliwości i jakie możliwości przed wami y, otwierają się na bardzo dużą skalę. To wszelkiego rodzaju zdolności twórcze i umysłowe, które są w tobie. Ogromny masz potencjał w sobie i a także chęć poszerzenia swoich horyzontów i wszystko idzie w dobrym, stabilnym kierunku. Myśl nadal i planuj poza swoimi ograniczeniami. Miej jakby mm, otwarty umysł na wszystko, bo istnieje wiele możliwości. Widzisz, są te możliwości. Jest wiele możliwości, więcej niż widzisz w tej chwili. Ta karta księżyca może właśnie przyćmiewać te rzeczy, których w tej chwili nie widzisz, ale one, one są tutaj przed, przed tobą. I może to być nauka, może to być nowe przedsięwzięcie biznesowe, albo może to być podróż. I zapewnij sobie większy rozwój i samopoznanie, bo otwierają się przed tobą nowe możliwości. Macie bardzo spójne czytanie. Zobaczymy jeszcze drugą kartę z wyroczni. Dla strzelca proszę, pokaż mi. Tu nam więcej kart wypadło i już je sobie zobaczymy. Tu karta mówi przede wszystkim o tym, żeby wejrzeć bardziej w siebie, połączyć się ze swoim przewodnikiem duchowym i albo z przodkami i posłuchać, co mają do powiedzenia, bo mogą być to ważne dla ciebie wskazówki, ważne rady, które przydadzą ci się na nowej drodze życia, na nowym, nowym przejściu, które stoi przed tobą. Kolejną kartę mamy przejrzystość, aby, czyli ponownie karta mówi o tym, żeby wejść do e, zaświatów i nabrać tej mm, równowagi. I jest to karta oznaczająca początek kolejnej magicznej y, przygody w życiu.
Otwierają się nowe możliwości. Pojawia się przejrzystość sytuacji. Jest to jakby też czas na przedefiniowanie własnych pragnień. Karta ponownie mówi o podróży. Nadszedł czas, żeby odbyć tą podróż, która pojawia się przed wami. I mamy kartę cokolwiek wybierzesz, będzie właściwe. Więc możesz mieć wiele wariantów, wiele możliwości i, i to wszystko może powodować jakąś bezczynność, paraliżować przed podjęciem decyzji. I co możesz wtedy zrobić? Ten klucz jest prosty i prawdziwy i otwiera drzwi do możliwości różnych, które z tobą, przed tobą stoją i do różnych również lekcji. Cokolwiek teraz zrobisz, będzie właściwe, ale te lekcje lub te działania mogą być zarówno przyjemne, jak i nieprzyjemne, ale wszystko polega na tym, żeby w życiu doświadczać różnych rzeczy. Może zostałeś zmuszony jakąś sytuacją do otwarcia tych drzwi, do nowych możliwości. Więc jakąkolwiek byś decyzję nie podjął, to należy ją zrobić, nie spiesząc się z wyborem, bo te drzwi przyniosą ci przede wszystkim satysfakcjonujące nagrody i ważne lekcje życiowe, więc bądź otwarty na to, co przynosi ci, przynosi ci los i podejmij to wyzwanie, weź ten klucz do ręki, który otwiera cię, <clears throat> otwiera cię na nowe możliwości. I mamy kartę, która mówi o pogodzeniu się z przeszłością. Więc tutaj przede wszystkim również jest pokazane, że Twoja przeszłość zmierzała w jakimś złym kierunku. Może się wiązała z jakimiś rozczarowaniami. Może to były jakieś błędy popełnione, jakieś problemy. I ważne jest, żeby zyskać nową perspektywę i zrozumieć, jaką rolę odegrała ta Twoja przeszłość w kierunku, w którym dzisiaj zmierzasz, tak? Czyli karta mówi, żeby pogodzić się ze swoją przeszłością i wyruszyć w nowym kierunku, wyciągając wnioski z przeszłych zdarzeń, bo to są tylko kolejne doświadczenia na Twojej nowej ścieżce życiowej. Dobrze, i na tym zakończymy czytanie dla Was, drogie strzelce. Dziękuję wszystkim za to, że byliście dzisiaj ze mną, że wysłuchaliście tego czytania. Będę wdzięczna, jeżeli dacie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, jeżeli zostawicie komentarze. Bardzo cieszę się, kiedy zostawiacie takie komentarze. Życzę Wam dzisiaj jedynie miłości, uzdrowienia na Waszej drodze, dobrego samopoczucia i do zobaczenia.